Siemano, z tej strony Konspira. W tych jesiennych warunkach trzeba sobie jakoś radzić i zapełniać sobie nasz kalendarz ciekawymi wydarzeniami. No i właśnie na tak ciekawym wydarzeniu właśnie się znajdujemy. Tuż za mną Kino Kijów, a na nim zacne, długo wyczekiwane wydarzenie Pure Powder Tour. No ale czym jest ten Pure Powder Tour?
Pure Powder Tour Kraków, czyli impreza, która ściąga z całego kraju fanatyków <laughs> jazdy w puchu i freeride'u. Dzisiaj na imprezie zobaczymy najnowsze produkcje snowboardowe i narciarskie, jeżeli chodzi o freeride na świecie. Odwiedzi nas nasz czołowy ski alpinista Andrzej Bargiel. Będzie opowiadał o swojej najnowszej wyprawie do Patagonii, a także nasza czołowa zawodniczka, jeżeli chodzi o serię Freeride World Tour, Zuza Witych. Program jest ciekawy, jest bardzo dużo wystawców. Jak widzicie, masa sprzętu i narciarskiego, na dole też snowboardowego. Całą relację zobaczycie u nas na kanale KonspiraTV. Pozdro!
Cześć, jesteśmy organizatorami Pure Powder Tour. Ja się nazywam Piotrek Nalicki.
A ja jestem Jan Olszyński. Jesteśmy właśnie na Pure Powder w Krakowie. Dzisiaj jest finałowy odcinek właśnie w Krakowie po Warszawie, Wrocławiu i Bytomiu. Za chwilę otworzą się sali, największej sali kinowej w Polsce, w której będziemy oglądać filmy narciarskie, snowboardowe. Zobaczymy tutaj Andrzeja Bargiela, który opowie nam o swojej ostatniej wyprawie. Zobaczymy Bartka Ziemskiego, który opowie nam, jak zjeżdżał ze swoich ośmiotysięczników. Będzie Zuza Witych, która opowie nam o swoim nowym projekcie.
No i oczywiście Oswald Rodrigo Pereira, który razem z Bartkiem Ziemskim wchodzi na te ośmiotysięczniki i nagrywa jego zjazdy. Co jeszcze? No to jest dziesiąta edycja, mamy w tym roku dziesięciolecie całego Pure Powder Touru. Te wydarzenia odbywają się od 10 lat. W tym roku mamy rekordową frekwencję.
Tak, sprzedaliśmy wszystkie bilety. Mamy też najwięcej wystawców.
Mamy rekordową ilość wystawców, także no cóż powiedzieć, temat się rozwija i myślę, że będziemy to na pewno kontynuowali w kolejnych latach.
To cześć Zuzka. Cześć. Chciałem Ci pogratulować ogólnie wyników freeride'owych. Bardzo bym Cię poprosił o podpisanie książki dla mnie i dla kolegi oraz naszej flagi kanału Konspira, jeżeli można. Dla wszystkich. Zapraszam do sprawdzenia strony i projektu Zuzy. Tak, Freeride Academy Polska. Pozdrawiamy, zapraszamy, dzięki. Jak widzicie, na Pure Powder Tour nie brakuje też snowboardowych akcentów. Swoje stoisko przygotował najstarszy krakowski sklep snowboardowy Freestyle. Sprawdźmy, co mają nam do zaoferowania.
Siemano. No chciałbym wam dzisiaj pokazać kilka desek, o ile będzie słychać.
Co to za maszyna?
Posłuchaj, tu jest deska, która ma super nowoczesny kształt. Długie tipy, aktywujące się podczas jazdy, a do tego ma kultową grafikę, przełomową dla w ogóle historii snowboardingu z 93 roku. Tak wyglądał pierwszy twin tip, który powstał na bazie pracy Noaha Salaska i firmy Sims. Ta deska zmieniła w tej grafice jakby historię snowboardingu. Inne firmy zaczęły to naśladować, poszedł za tym rozwój, zaczęła się jazda na dwie nogi. To jest deska, która była zaprojektowana w 93 roku i ta grafika...
Widać, że jest taka oldschoolowa.
Tak, ta grafika z tamtych czasów została adoptowana do najnowocześniejszego modelu, no nie? Mamy deskorolkę, wiadomo, świat skate'owy, Sims wywodzi się z deskorolki, z surfingu i z deskorolki, nie z narciarstwa, no więc te klimaty były zawsze utrzymywane.
Ale widzę, że macie tutaj też inne, dosyć rzadko spotykane maszyny.
Wiesz co, tak, my się skupiamy na takich deskach premium, czyli czymś lepszym, najlepszym, co można dostać zasadniczo w sklepach czy na rynku. Mamy tutaj deski longboardy, tankery, które mają pełną karbonową konstrukcję, mamy deski premium Telosa, mamy Simsy po reaktywacji. To co oglądaliśmy, ale...
Sam zaopatrzyłem się w Telosa w zeszłym roku u was, jestem bardzo zadowolony.
No nie? No, to jest przekozacka deska, wiesz dlaczego.
Słuchajcie, jeżeli chcecie dobrać zajebiście sprzęt, zapraszamy do chłopaków do Krakowa. Na pewno doradzą i na pewno będziecie zadowoleni.
Tak, ale to jest, wiesz, to jest to, że my sprzedajemy sprzęt, który sami lubimy, na którym sami chcemy jeździć, sami go sprawdzamy.
Jest zajawka, nie?
Tak, jest zajawka, no nie i wiesz, i jakby mamy feedback od ludzi, dla nas jest najważniejszy ten feedback, dlatego my sprzedajemy zasadniczo inny sprzęt niż wszystkie pozostałe sklepy w Polsce.
No, to jest najważniejsze. No, to widać, to zauważyłem właśnie.
Staramy się szukać czegoś zawsze lepszego.
Że macie inne marki niż standardowe sklepy właśnie.
O to chodzi, żeby, wiesz, żeby coś sprzedawać zawsze do przodu, coś lepszego.
Dobra, dzięki za pokazanie miejscówki.
Raz, dwa, raz, dwa, mic check. Działa? No mam nadzieję, że działa, bo jak mogliście zobaczyć na odcinku, który właśnie obejrzeliście, tego dnia ścigały nas złośliwe, techniczne audiochrochliki, ale staraliśmy się wybrnąć z tego najlepiej jak umiemy. Ale wracając do samej imprezy. Dziękujemy serdecznie organizatorom za stworzenie tak wspaniałej imprezy jak Pure Powder. Mogliśmy tam spotkać naprawdę wspaniałych ludzi, obejrzeć zapierające dech w piersiach filmy narciarskie i snowboardowe, ale przede wszystkim mogliśmy wymienić się doświadczeniami na nadchodzący sezon zimowy, a ten zaczynamy już za tydzień na Hintertuxie, także stay tuned guys, na pewno odcinek znajdzie się na naszym kanale. Wracając do samych filmów na Pure Powder, z oczywistych względów i z szacunku dla organizatorów i ich ciężkiej pracy, nie możemy Wam pokazać żadnego fragmentu z puszczanych tam filmów, natomiast musicie uwierzyć nam na słowo, że były one naprawdę, naprawdę potężnie grube. My jesteśmy Konspira, tworzymy dla Was zajawki prosto z serducha, dlatego jeżeli ten materiał Ci się spodobał, daj łapkę w górę, daj subskrypcję, śledź nas na bieżąco. Trzymajcie się!